Dzień dobry, dzisiaj BMW GSR 1250, motocykl od drugiego właściciela, tamten zaś z pierwszym właścicielem tego pojazdu, który zakupił go w salonie, zna się dość długo, zresztą właściciel tego pojazdu jest naszym dobrym znajomym i to nie jest pierwszy motocykl, który u nas w komisie on zostawia. Poprzednio na sprzedaż zostawił nam BMW K1600 w wersji Gran America. Zresztą teraz zakupił kolejne BMW, już nawet nie pamiętam jaki model, aczkolwiek jest dużym fanem marki i o te motocykle swoje dba. Bardzo fajna wersja wyposażenia. O tym, że tu jest ABS, to oczywiście nie muszę wspominać, ale mamy m.in. amortyzator skrętu. Oryginalnie znajdują się tu światła przeciwmgłowe. Mamy regulowaną szybę, mamy osłony dłoni, tak zwane handbary, mamy gmole osłaniające te pięknie, pięknie wystające na boki dwa skrzydła tego fajnego boksera. Mamy już stopkę centralną, oczywiście, jak żeby inaczej, wał kardana. Mamy także zestaw trzech kufrów, tak, akcesoryjnych, które mają oczywiście system szybkiego demontażu oraz, co fajne i co ciekawe, mają także system poszerzania przestrzeni ładunkowej, co postaram się zaprezentować. Jedną ręką może to nie być najbardziej skuteczne, aczkolwiek kufer po otwarciu prezentuje nam się w ten sposób. Znajduje się tu taka fajna wajcha i po rozszerzeniu tej wajchy poszerzamy sobie przestrzeń ładunkową dosyć znacząco. Jest to ładnych kilka centymetrów. Tak dla porównania, może nie wiem, dam tu kciuka swojego, o ile ten kufer zrobił się większy. Ja to teraz schowam. Cyk. I zamykam sobie ten kuferek. Opa, no jedną ręką to nie jest najwygodniejsza opcja, ale mamy to. Proszę bardzo. To samo się tyczy kufra centralnego. On się co prawda troszkę topornie otwiera, ale jest. Czyli mamy kuferek centralny. Podnosimy sobie całość tego kufra do góry i zyskujemy dodatkową przestrzeń ładunkową. Dobra, idziemy dalej. Felgi w tym przypadku, w tym modelu konkretnie aluminiowe, także można sobie przyjrzeć. Opony z rocznika 21, że tutaj także pokażę, w jakim stanie się to wszystko znajduje. Można sobie się przyjrzeć na stan tego pojazdu. Tak go ładnie oblecimy. Opa.
A go dzisiaj bardzo dokładnie umyłem, żeby było widać. Tu mamy takiego jednego bubla. Jest tu lekko tak lakier przysmażony. Pewnie da się to spolerować. Tak. Czy jeszcze coś takiego wyraźnego się tu rzuca w oczy? To nie jest obtarcie, to jest jakaś mucha, gdyż wróciłem tym motocyklem przed chwilą z myjni i taka jedna mi się tutaj przylepiła. Idąc sobie dalej, mamy tutaj pełen panel klasyczny zresztą jak na GS-a. Mamy też grzane manetki oczywiście. Uruchamiamy sobie nasz pojazd z pomocą systemu Keyless Go, Keyless Ride, czyli nie korzystamy tutaj z kluczyka. Kluczyk zasadniczo służy głównie jako immobilizer oraz system otwierania kufrów. Odpalimy go sobie, jesteśmy na biegu neutralnym. Naciskam w tym momencie zapłon i rozrusznik. Dobra. Mamy to odpalone. Przejdę się dookoła motocykla. Zaraz pokażę jeszcze wyświetlacz. Dobra. Przejdziemy sobie jeszcze do dźwięku samego silnika. Dobra. Dźwięk silnika mamy uwieczniony. Podejdziemy sobie jeszcze do samego panelu, żeby pokazać przebieg tego pojazdu. Nie ten guzik, ale dobra, możemy sobie wejść w ustawienia i kliknąć mój... Ach, zawsze coś nie tak kliknę. Wejść sobie w mój pojazd. Przebieg mamy 15 819 km. Także tak się nam tu ładnie to wszystko prezentuje. Wrócimy sobie. Oczywiście możemy pobawić się zawieszeniem. Mamy zawieszenie Road oraz Dynamic. Możemy także pobawić się samym trybem jazdy z Road na Dynamic Pro, Enduro Pro oraz tryb Rain. Zostawię na Road. No i tak to zasadniczo wygląda. Uruchomię mu światło awaryjne i go tu zostawię. No, jeszcze jedno ładne, ładne ujęcie.